Czy kolagen do picia naprawdę działa? Czy to tylko zwykły, drogi proszek? W tym filmie rozwiejemy wszystkie wątpliwości. Przygotowałam dla Was najbardziej kompletny materiał o kolagenie, podany w zrozumiały sposób i oparty na badaniach. Wybiorę także cztery najlepsze, konkretne suplementy z kolagenem, jakie można kupić. Dlaczego wszyscy mówią o kolagenie do picia? Bo kolagen to najobficiej występujące białko w ludzkim organizmie. Stanowi aż około osiemdziesiąt procent suchej masy naszej skóry. Buduje skórę, ścięgna, kości, chrząstki, naczynia krwionośne. To właśnie kolagen zapewnia skórze elastyczność, jędrność i nawilżenie, tworząc dla niej sprężyste rusztowanie. Gdzie zatem jest największy problem z kolagenem? Niestety, produkcja kolagenu spada wraz z wiekiem. Już po dwudziestym piątym roku życia fibroblasty, czyli komórki wytwarzające kolagen, pracują wolniej, a z roku na rok ubywa nam włókien kolagenowych. Dlatego skóra traci jędrność, staje się cieńsza i pojawiają się zmarszczki. No dobra, skoro nasz własny kolagen zanika, to może picie kolagenu z zewnątrz pozwoli uzupełnić te braki? Producenci suplementów obiecują właśnie takie efekty. Gładszą, bardziej nawilżoną skórę, mocniejsze włosy i paznokcie, a nawet sprawniejsze stawy. Brzmi jak eliksir młodości. Ale czy to rzeczywiście działa? Zanim odpowiemy, czy kolagen do picia działa, to najpierw musimy odpowiedzieć na pytanie, jak działa suplementacja kolagenu. Wyobraź sobie, że rozpuszczasz w wodzie miarkę kolagenowego proszku i ją wypijasz. Co dzieje się potem? Od razu mówię, że kolagen z suplementu nie wędruje magicznie prosto do skóry, żeby było w niej więcej kolagenu. To popularny mit, który zaraz obalimy. W rzeczywistości kolagen z suplementu zostaje w przewodzie pokarmowym rozłożony na mniejsze fragmenty białek, czyli aminokwasy. I te aminokwasy są rozprowadzane po organizmie tam, gdzie organizm aktualnie potrzebuje białek, czyli nie zawsze i niekoniecznie akurat do skóry. I teraz najciekawsze. Te krążące we krwi kolagenowe peptydy mogą działać jak sygnały dla komórek skóry. Nasz organizm rozpoznaje je i niejako dostaje informację, że kolagen został rozbity, reaguje więc wzmożoną produkcją nowego kolagenu w skórze poprzez pobudzenie fibroblastów. Potwierdzają to badania laboratoryjne. W warunkach laboratoryjnych dodanie peptydów kolagenowych do hodowli ludzkich fibroblastów znacząco zwiększa syntezę elastyny oraz kolagenu, a jednocześnie hamuje aktywność enzymów, które rozkładają włókna kolagenowe. Badania laboratoryjne już brzmią obiecująco, ale przejdźmy do konkretów z badań klinicznych. Czy picie kolagenu faktycznie daje zauważalne efekty dla naszej skóry? Okazuje się, że tak. I to udowodniono naukowo. W ciągu ostatnich lat przeprowadzono wiele badań z udziałem ludzi oceniających wpływ hydrolizatu kolagenu na skórę. Dwa lata temu Opublikowano metaanalizę dwudziestu sześciu badań, w których brało udział łącznie tysiąc siedemset dwadzieścia jeden osób, która potwierdziła, że suplementacja kolagenem znacząco poprawia nawilżenie skóry oraz jej elastyczność w porównaniu z placebo. Co ważne, korzystne efekty były statystycznie istotne dopiero po co najmniej ośmiu tygodniach codziennego stosowania, czyli suplementując kolagen potrzeba trochę cierpliwości. Większość badań trwa od ośmiu do dwunastu tygodni i właśnie po tym czasie uczestnicy odnotowują różnicę. W jednym z badań mówiono o wzroście elastyczności skóry o trzydzieści osiem procent po dwunastu tygodniach suplementacji preparatu zawierającego kolagen. Co więcej, suplementy kolagenowe mogą być pomocne nie tylko na skórę, ale i na stawy. Wiele osób odczuwało mniejsze dolegliwości stawowe i poprawę ich ruchomości. Badań w zakresie korzyści z suplementacji kolagenu na stawy jest ogólnie mówiąc znacznie więcej niż tych związanych ze skórą. Czy w interpretacji takich badań są jakieś haczyki? Oczywiście, że tak i trzeba wspomnieć o pewnych ograniczeniach tych badań. Po pierwsze, część z takich badań może być finansowanych lub współfinansowanych przez producentów suplementów, co może rodzić pytania o obiektywność. Po drugie, często pomiędzy badaniami różni się dawka podawanego suplementu. Na przykład w jednych badaniach podaje się dwa i pół grama, a w innych dziesięć gramów kolagenu. Przez to ciężko jest porównać badania te do siebie. Po trzecie, część z takich korzystnych efektów w badaniach probanci oceniali samodzielnie, na przykład w ankiecie, a nie przy pomocy specjalistycznych urządzeń, które są bardziej obiektywne. Z wymienionych powodów sami autorzy tej dużej metaanalizy mówią, że kolagen do picia może być pomocny na skórę, ale potrzebne są dalsze, bardziej usystematyzowane badania. Oprócz tego dodam już tak całkiem od siebie, że rynek suplementów w Polsce nie jest mocno regulowany i można trafić na produkty słabej jakości, które nie tylko mijają się z prawdą w zakresie ilości substancji aktywnej, ale mogą być nawet zanieczyszczone innymi składnikami i pogarszać zdrowie, o czym opowiadam dokładniej w tym filmie. Zapisz go na później. Poza tym zdecydowanie nie jest tak, że możesz przyjmować cokolwiek i liczyć na najlepsze efekty, bo znaleźć dobry suplement z kolagenem, który faktycznie ma szansę zadziałać, to nie jest prosta sprawa. Dlatego oglądaj ten film do końca, bo powiem w nim, jak nie popełnić nieoczywistych błędów, wybierając suplement dla siebie. No właśnie, to skoro z suplementami można popełnić tyle błędów, to może lepiej jest przyjmować więcej kolagenu z diety, na przykład z galarety albo bulionu. Czy to zadziała tak samo, albo może i lepiej na skórę? Skoro kolagen to białko pochodzące od zwierząt, nasuwa się pytanie, czy nie lepiej zamiast suplementu po prostu jeść produkty bogate w kolagen? Nasze babcie polecały galaretkę z nóżek wieprzowych, rosoły na kościach czy chrząstki kurczaka. Czyli nie dość, że Dużo kolagenu to jeszcze naturalnie. Rzeczywiście kolagen naturalnie występuje w pożywieniu. Najwięcej znajdziemy go w tkance łącznej mięsa, ścięgna, skórki, chrząstki oraz w rybach, na przykład skóra i ości. Kultowym kolagenowym pokarmem jest rosół gotowany na kościach, gdzie podczas kilkunastogodzinnego gotowania część kolagenu z kości i chrząstek przechodzi do wywaru. Brzmi świetnie. Miska rosołu zamiast garści tabletek. Ale w praktyce sprawa jest trochę bardziej skomplikowana. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że nie da się łatwo kontrolować ilości przyjmowanego kolagenu z diety. Zawartość kolagenu w bulionie czy galarecie zależy od wielu czynników, na przykład rodzaju i ilości kości, czasu gotowania, a także przepisu. Każda porcja może dostarczać inną ilość aktywnych peptydów. Poza tym, o ile można codziennie przyjmować suplement, bo to łatwe, to nie będziesz jeść codziennie bulionu, bo to jest niewykonalne. Po drugie, kolagen z pożywienia nie jest w żaden magiczny sposób lepszy. Organizm traktuje go tak samo jak kolagen z proszku. Każdy kolagen, czy z zupy, czy z saszetki, zostanie strawiony do aminokwasów. Co więcej, gotowany kolagen z diety to nic innego jak żelatyna, czyli częściowo zdenaturowane białko o dość dużych cząsteczkach. Suplementy natomiast zwykle zawierają kolagen hydrolizowany, rozbity enzymatycznie na mniejsze peptydy, które mogą być łatwiej wchłanialne. Oznacza to, że kolagen w formie suplementu jest bardziej biodostępny od tego z galarety, czyli wchłania się lepiej. Poza tym dzięki suplementom możesz zapewnić stałe i powtarzalne dawki dla organizmu. A właśnie o to chodzi, żeby zauważyć efekty. No dobra, czyli wiemy już, czy przyjmowanie kolagenu w suplementach może przynosić korzyści. Ale musimy jasno powiedzieć, kto powinien rozważyć suplementację kolagenu, a u kogo nie ma to sensu. Kto najbardziej skorzysta na kolagenie? Najprościej mówiąc, osoby po trzydziestym roku życia, zarówno kobiety, jak i mężczyźni, to główna grupa, która może rozważyć kolagen. Około trzydziestki często pojawiają się pierwsze oznaki starzenia skóry, zmarszczki mimiczne, utrata blasku, bo ilość kolagenu już spadła na tyle, że widać to w lustrze. Dla tych osób kolagen może być formą profilaktyki anti-aging i wsparcia skóry od środka. Również osoby aktywne fizycznie, obciążające stawy, czyli na przykład biegacze i osoby ciężko trenujące na siłowni, chętnie sięgają po kolagen, bo może on wspomóc regenerację chrząstek i ścięgien, a także może wspomóc profilaktykę kontuzji. W badaniach z udziałem sportowców suplementacja kolagenem poprawiała na przykład komfort stawów i ich ruchomość, co sugeruje, że dla osób intensywnie trenujących kolagen też może być korzystny. Kolejna grupa to osoby z dietą ubogą w białko. Jeśli ktoś je mało mięsa, ryb czy nabiału, kolagen może uzupełnić pulę aminokwasów potrzebnych do regeneracji tkanek. A kto w takim razie nie powinien sięgać po suplement kolagenu? Z pewnością nie widzę sensu suplementacji u osób przed dwudziestym piątym rokiem życia, z racji dużej samodzielnej produkcji kolagenu. Oprócz tego kolagen odpuściłabym u osób, które chciałyby zastąpić suplementami zdrowy styl życia. Jeśli ktoś korzysta z używek, nie dba o dietę, sen ani aktywność fizyczną, to kolagen, ale i pozostałe suplementy na wygląd to będzie niepotrzebny szum, bo warto skupić się na czymś innym. A propos skupiania się. Skupcie się teraz razem ze mną, bo przechodzimy do najważniejszej części całego filmu. Jak wybrać najlepszy kolagen do picia? Znalezienie dobrego suplementu w aptece lub w internecie przypomina spacer po polu minowym. To dlatego, że na każdym kroku możesz coś przeoczyć i spożywać suplement, który tylko wygląda porządnie, ale faktycznie nie działa. Dlatego omówię teraz wszystkie kryteria, które musisz znać, a zacznę od rodzaju. Kolagen naturalny to białko, które ma bardzo długi łańcuch i przez to jest trudno przyswajalny. Mówiłam o tym, gdy rozmawialiśmy przed chwilą o galarecie. Suplementy na rynku mają w składzie hydrolizat kolagenu. Hydrolizat kolagenu to taki kolagen, który został pocięty na mniejsze kawałki, czyli aminokwasy i krótkie łańcuchy peptydowe, w procesie zwanym hydrolizą. Z tego powodu hydrolizat jest łatwiej przyswajalny niż kolagen natywny, czyli niepocięty. Można to porównać do kupna sera żółtego w plasterkach zamiast w dużej kostce. Łatwiej jest jeść plasterek po plasterku, prawda? Jeśli więc zobaczysz na opakowaniu słowo hydrolizat lub peptydy kolagenowe, to właśnie tego szukałaś. Swoją drogą, hydrolizat kolagenu i peptydy kolagenowe to dokładnie to samo. Idźmy dalej. Jaka dawka kolagenu ma sens? Większość badań dotyczy stosowania dawki od dwóch i pół gramów do dwunastu gramów kolagenów dziennie. Przy czym najczęściej zaleca się wyższe wartości dla bardziej znaczących i zauważalnych efektów. Szczególnie, że kolagen bardzo trudno jest przedawkować. Sama jestem zwolenniczką przyjmowania dziesięciu gramów kolagenu dziennie, co sama też robię. I tutaj uwaga, bo łatwo się pomylić. dziesięć gramów kolagenu to dziesięć tysięcy miligramów. A to znaczy, że jeśli kupiłaś kolagen w kapsułkach, który ma pięćset miligramów w jednej kapsułce, to trzeba byłoby brać dwadzieścia takich kapsułek dziennie, czyli z pewnością więcej niż zaleca to producent suplementu na opakowaniu. Wniosek? Masz tutaj odpowiedź, dlaczego ceny suplementów z kolagenem mogą się tak bardzo różnić. Między innymi chodzi o dawkę w pojedynczej porcji, która może się różnić kilkukrotnie między producentami. Po trzecie, jaką formę kolagenu przyjmować? Proszek, płyn czy może tabletki? Forma suplementu wpływa na wygodę i realną dawkę, jaką jesteś w stanie przyjąć. Kolagen w proszku lub w płynie, tak zwany szot kolagenowy, Pozwala łatwo spożyć nawet pięć do dziesięciu gramów naraz. Z kolei kolagen w tabletkach lub kapsułkach często ma ograniczoną pojemność. Typowa kapsułka zawiera około pięćset miligramów do tysiąca miligramów kolagenu, a to przekłada się na kilka lub nawet kilkanaście kapsułek, żeby osiągnąć dziesięć gramów. Fizycznie nie da się upchnąć dziesięciu gramów kolagenu do jednej kapsułki, bo byłaby po prostu za duża. Więc z powodu wygody polecam przyjmować proszek lub szoty kolagenowe w płynie. Ale zaznaczam, że forma suplementu z kolagenem nie ma wpływu na efekty, jakie daje suplementacja. A jaki typ kolagenu przyjmować? Kolagen typu pierwszego, drugiego czy trzeciego? To prosta sprawa. Kolagen typu pierwszego stanowi około osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu procent kolagenu w naszej skórze, a także buduje ścięgna, kości i więzadła. To właśnie typ pierwszy najbardziej odpowiada za jędrność i wytrzymałość skóry. Kolagen typu trzeciego również występuje w skórze, około dziesięć do piętnastu procent tego kolagenu oraz w naczyniach krwionośnych. Z kolei kolagen typu drugiego dominuje w chrząstce stawowej, zapewnia jej sprężystość i amortyzację. Co to oznacza? Jeśli jednak Twoim głównym celem jest poprawa skóry, wybierz preparat z kolagenem typu pierwszego. Jeśli zależy Ci na stawach, możesz rozważyć typ drugi. W praktyce jednak to się trochę przeplata i kolagen typu pierwszego i trzeciego może być korzystny również na stawy i w drugą stronę. Kolagen typu drugiego może być także korzystny dla skóry. Po piąte, źródło kolagenu, czyli skąd powinien pochodzić kolagen, żeby najlepiej zadziałać na skórę? Najczęściej spotkasz kolagen wołowy lub wieprzowy pozyskiwany ze skóry i kości bydła oraz kolagen rybi, czyli morski, z rybich skór i łusek. Kolagen rybi to kolagen typu pierwszego, a kolagen wołowy to najczęściej mieszanka typu pierwszego i trzeciego. Badania mówią o porównywalnej skuteczności obu rodzajów kolagenu na skórę, choć kolagen morski może być lepiej przyswajalny z racji, że jest bardziej podobny w budowie do kolagenu ludzkiego. Natomiast przy tej samej masie cząsteczkowej oba kolageny, morski i wołowy, będą porównywalne we wchłanianiu. Poza tym kolagen wołowy jest tańszy i jest mniejsze ryzyko zanieczyszczeń, które może łatwiej zaistnieć w produktach pochodzenia rybiego. Sprawa nie jest więc oczywista, ale gdybym miała to podsumować, to powiem tak. To dawka ma znacznie większe znaczenie niż cokolwiek innego, w tym pochodzenie. Jeśli rybi smak Cię obrzydza, to wybierz kolagen wołowy, a jeśli szukasz produktów premium, to prawdopodobnie kolagen rybi, w którym swoją drogą dominuje kolagen typu pierwszego, z przebadanych źródeł może okazać się lepszą opcją. Wspomniałam przed chwilą o czymś takim jak masa cząsteczkowa. I to jest ważny punkt wyboru suplementu dla siebie, którego nie możesz pominąć. Co to jest masa cząsteczkowa? To proste.
To po prostu waga pojedynczej cząsteczki kolagenu. Wspominałam Wam w tym filmie, że w suplementach spożywamy hydrolizat kolagenu, czyli pocięty kolagen. I tak jak plasterki sera mogą być pocięte przez panią w sklepie na różną grubość, tak samo białko kolagenu w procesie hydrolizy może być pocięte mniej lub bardziej. Nam zdecydowanie zależy na tym, żeby białko kolagenu było pocięte jak najbardziej. Mówi o tym właśnie masa cząsteczkowa, a konkretniej daltony. Im niższa masa cząsteczkowa, czyli im mniej daltonów, tym lepiej, bo białka są bardziej pocięte. Nie zawsze producent podaje masę cząsteczkową w suplemencie, więc tutaj stanowcza rada, aby wybierać takie produkty, gdzie marka podaje, jaka jest masa cząsteczkowa. Bo jeśli nie podaje, to znaczy, że nie ma się czym chwalić i prawdopodobnie jest za duża i trudniej przyswajalna. A ile konkretnie powinna wynosić masa cząsteczkowa? Najlepiej, gdy peptydy kolagenowe mają kilka kilodaltonów, czyli kilka tysięcy daltonów. Badania wykazują, że peptydy mające około dwóch kilodaltonów są na tyle małe, że wchłaniają się w ponad dziewięćdziesięciu procentach w ciągu sześciu godzin od spożycia, a już po jednej, dwóch godzinach można wykryć je we krwi. Z drugiej strony, co jest za duże? Przyjmuje się, że peptydy kolagenowe o masie powyżej dziesięciu kilodaltonów, czyli dziesięciu tysięcy daltonów, są już na tyle długie, że tracą większość wyjątkowych właściwości biologicznych typowych dla małych fragmentów. Jaki z tego wniosek? trzy tysiące daltonów lub mniej to produkt bardzo dobry. Nie odrzucałabym jednak produktów, które mają do pięciu tysięcy daltonów, czyli pięciu kilodaltonów. Za to z pewnością od razu odrzuciłabym produkty, gdzie takiej informacji po prostu nie ma. Idźmy dalej. Bardzo często do suplementów z kolagenem dodawane są inne składniki, żeby produkt wyglądał bardziej atrakcyjnie dla konsumenta. Jednak czy to jest potrzebne? Mówiąc krótko, i tak i nie. Przede wszystkim, jeśli kolagen jest niskiej jakości i w słabej dawce, to dodatkowe składniki tylko maskują niską skuteczność suplementu. Więc analizą dodatkowych składników takich jak witamina C czy kwas hialuronowy zajmij się dopiero, gdy będziesz mieć potwierdzoną dawkę, masę cząsteczkową i pochodzenie produktu. Czy w takim razie dodatek witaminy C może wzmocnić działanie suplementu z kolagenem? Ogólnie mówiąc, tak, bo witamina C jest niezbędna do syntezy kolagenu w organizmie, działając jako kofaktor enzymów łączących włókna kolagenowe. Jednak witaminę C jest bardzo łatwo przyjmować po prostu z diety, a nawet jeśli nie masz jej z diety, to jest duża szansa, że bierzesz jakiś inny suplement, który ma w sobie witaminę C, jak na przykład multiwitamina, i taki dodatek witaminy jeszcze do kolagenu niewiele zmieni. Z drugiej strony, jeśli taka witamina jest w suplemencie, to na pewno to nie jest jego wada. Kwas hialuronowy to kolejny częsty dodatek. Działa równolegle, bo zwiększa nawilżenie skóry i może uzupełniać efekt kolagenu. Biotyna, cynk, selen, miedź – te składniki wspierają włosy, paznokcie i skórę, więc często są w mieszankach beauty. Witaminy A i E jako antyoksydanty również bywają dodawane, bo wspomagają kondycję skóry. Witamina A sprzyja odnowieniu komórek skóry, natomiast witamina E chroni przed wolnymi rodnikami. Ogólnie mówiąc, do suplementu z kolagenem można dodać różne rzeczy, bo nie ma tutaj ograniczeń. Natomiast obecność tych składników akurat w suplemencie z kolagenem nie traktowałabym jako zaletę, dopóki nie będziesz mieć pewności, że potrzebujesz takich dodatków. Szczególnie, że na rynku szukając suplementów możesz natknąć się na różne mikstury beauty z kolagenem, które mają po kilkanaście składników, ale tego najważniejszego, czyli kolagenu, mają mało i słabej jakości. Więc polecam prosty skład i wysokiej jakości produkty. A skoro mówimy o miksturach beauty, napisałam e-książkę Zrozumieć Kosmetyki, w której wyjaśniam, jak dobrze wybierać kosmetyki i ułożyć mądrą pielęgnację w domu, bez zabiegów. W książce polecam sto czterdzieści konkretnych kosmetyków na każdą kieszeń. Kliknij link w opisie i sprawdź, jakie trzy bonusy dostaniesz, kupując moją książkę. Zapraszam. A my przechodzimy do kolejnego kryterium ważnego w wyborze kolagenu dla siebie. Ostatni punkt analizy suplementu jest bardzo ważny, ale często pomijany. Chodzi o certyfikaty pochodzenia. Wybieraj produkty od sprawdzonych producentów, najlepiej z certyfikatami jakości G M P, H A C C P I S O i przebadane na obecność zanieczyszczeń. Istnieją pewne obawy, że niektóre kolageny, zwłaszcza słabej jakości, mogą zawierać metale ciężkie lub zanieczyszczenia, jeśli surowiec był pozyskiwany z zanieczyszczonych źródeł. Dlatego warto zwracać uwagę na pochodzenie kolagenu. Renomowane firmy często chwalą się, że ich kolagen jest na przykład dziko odłowiony, wolny od G M O, grass-fed w przypadku wołowego, przebadany laboratoryjnie na czystość. Unikaj bardzo tanich, niesprawdzonych produktów no-name. Mogą co prawda zawierać kolagen w odpowiednim stężeniu, ale nie masz pewności co do czystości. Produkty premium często kosztują więcej właśnie ze względu na jakość surowca i posiadane certyfikaty pochodzenia. I tu pojawia się pytanie, czy warto dopłacać? Jeśli zależy Ci na najlepszych efektach i bezpieczeństwie, skłaniałabym się ku uznanym markom z dobrą opinią. Jednak uwaga! Produkt premium to niekoniecznie ładne opakowanie i wysoka cena. Produkt premium to taki, który spełnia najlepiej wszystkie z tych ośmiu kryteriów, które właśnie omówiliśmy. Podsumujmy więc teraz, jakie to kryteria. Jaki byłby mój wymarzony, najlepszy kolagen do picia? To byłby hydrolizat kolagenu o dawce dziesięć gramów w dziennej porcji w formie proszku pochodzenia morskiego, ale z certyfikatami czystości o masie cząsteczkowej trzech tysięcy daltonów lub mniejszej Posiadający opcjonalnie witaminę C, ale nie będący koktajlem beauty, tylko działający w jeden konkretny sposób. I teraz przechodzimy płynnie do meritum tego filmu. Czy taki produkt, jaki właśnie opisałam, w ogóle istnieje, skoro tak trudno nawet zapamiętać te wszystkie kryteria? Okazuje się, że tak, takie produkty naprawdę istnieją, tylko trzeba wiedzieć, gdzie szukać. Na szczęście wykonałam tą pracę dla Was i znalazłam moje top suplementy z kolagenem, które spełniają te kryteria. I teraz pokażę je Wam w formie rankingu. Ale zanim pokażę Wam, które produkty wybrałam, garść informacji. Po pierwsze, nie jest to film sponsorowany, a ja nie biorę pieniędzy za pokazywanie akurat tych produktów. Inaczej mówiąc, te marki, które teraz pokażę, nie są świadome, że nagrywam taki film i o nich mówię. Po drugie, ten film to nie jest porada lekarska, a ja jako lekarz nie doradzam Ci, że powinnaś przyjmować kolagen ani jakikolwiek inny suplement. Żeby to ustalić, powinnaś udać się do swojego lekarza rodzinnego i skonsultować swoją indywidualną sytuację, bo chodzi o Twoje zdrowie, a ja Cię nie znam. Po trzecie, przeszukałam internet wzdłuż i wszerz i wybrałam takie produkty, ale nie znaczy to, że coś mi nie umknęło. Jeśli tak jest i znalazłaś samodzielnie kolagen, który jest na przykład w lepszej cenie lub lepszej jakości, zamiast pisać mi hejterski komentarz, po prostu podziel się swoim znaleziskiem z innymi w sekcji komentarzy, a świat będzie trochę lepszy. I na koniec, nie wybierałam produktów no name bez żadnych certyfikatów jakości. Nie wybierałam też produktów, które nie mówiły o masie cząsteczkowej. Skupiłam się wyłącznie na kolagenie pochodzenia rybiego. Wszystkie kolageny tutaj mają dawkę dziesięć gramów kolagenu w jednej porcji. Przejdźmy zatem do rankingu produktów, które znalazłam. Pierwsza propozycja to Natucare Kolagen dziesięć tysięcy. Cena to trzysta złotych za trzydzieści saszetek po dwanaście i dwie dziesiąte grama, czyli cena za jedną porcję to dziesięć złotych. Deklarowana masa cząsteczkowa kolagenu w tym suplemencie to trzy tysiące daltonów. Na plus wysokiej jakości przebadany suplement o kolagenie dobrego pochodzenia i niskiej masie cząsteczkowej. Różne smaki, które sądząc po opiniach w internecie odpowiadają klientom. Druga propozycja to Olimp Kolagen dziesięć tysięcy. Cena za porcję to około osiem złotych. Ten kolagen występuje w szklanych buteleczkach. Ma bardzo niską masę cząsteczkową, deklarowaną przez producenta na tysiąc do dwóch tysięcy daltonów. Na plus Olimp to znany producent suplementów diety dla sportowców i oferowany kolagen ma bardzo niską masę cząsteczkową. Trzecia propozycja to Better Me Kolagen dziesięć tysięcy. Cena to sto dwadzieścia sześć złotych za czterysta pięćdziesiąt gramów proszku, czyli około dwa osiemdziesiąt za porcję. Deklarowana masa cząsteczkowa to cztery tysiące daltonów. Na plus to na pewno atrakcyjna cena w porównaniu do poprzednich propozycji przy informowaniu o pochodzeniu kolagenu i zachowaniu certyfikatów. Czwarta propozycja to colladrop Forte od Aura Herbals. Cena to sto sześć złotych za trzydzieści saszetek po dziesięć i siedem dziesiątych grama. To daje cenę za porcję w wysokości trzy i pięćdziesiąt trzy grosze. Deklarowana masa cząsteczkowa to dwa tysiące daltonów. Plusy tego suplementu to znana marka działająca od lat, Cały czas korzystna cena przy dobrej jakości i bardzo niska masa cząsteczkowa. Szukając kolagenu dla siebie, zachęcam, żebyście zrobili samodzielny research i znaleźli to, co Wam odpowiada najbardziej. Odnośnie ceny, to pamiętajcie, że kolagenu nie kupujemy na chwilę, tylko na dłuższy czas i będziemy go stosować codziennie, a te koszty będą się kumulować. A propos przyjmowania kolagenu przez dłuższy czas, to nie odpowiedziałam jeszcze na pytanie, jak długo warto go suplementować. Dlatego w ostatniej części tego filmu zebrałam to i inne najczęściej zadawane przez Was pytania odnośnie suplementacji kolagenu w jednym miejscu, żebyście mieli wszystko wyłożone jak kawa na ławę. I teraz Wam na nie odpowiem. Czy lepiej przyjmować aminokwasy czy kolagen? Kolagen w formie peptydów jest skuteczniejszy na skórę niż same aminokwasy, bo organizm rozpoznaje specyficzne peptydy jako sygnał do produkcji własnego kolagenu. Czy kolagen można przyjmować w ciąży? Brakuje badań klinicznych na kobietach w ciąży. Nie zaleca się suplementacji bez konsultacji z lekarzem prowadzącym. Prawda jest taka, że żaden producent nie zachęci do przyjmowania kolagenu kobiet w ciąży, aby nie brać za to odpowiedzialności. Czy kolagen hydrolizowany jest lepszy niż taki zwykły, natywny? Tak, hydrolizowany ma udowodnioną biodostępność i działanie, natywny wchłania się słabo. Jak długo należy przyjmować kolagen? Minimum trzy miesiące. Większość badań trwa od dwunastu do dwudziestu czterech tygodni i wtedy dopiero widać efekty. Ja przyjmuję kolagen od lat bez przerwy, bo te nie są konieczne. Czy można przedawkować kolagen? W klasycznym sensie przedawkowania toksycznego nie. Kolagen jest bardzo bezpieczny. To białko, więc nadmiar zostanie strawiony i przerobiony w organizmie jak inne białka. Nie odłoży się ani w wątrobie, ani nie spowoduje zatrucia. Nie ma oficjalnie ustalonej górnej granicy spożycia kolagenu, która byłaby groźna. Kolagen syntetyczny czy naturalny? Suplementy z kolagenem są zwykle naturalne. Wołowe, rybie, wieprzowe. Kolagen syntetyczny nie jest dostępny komercyjnie. Jaki kolagen jest najlepszy na stawy? Na stawy i dla sportowców najlepszy jest kolagen typu drugiego. Czy do kolagenu trzeba stosować witaminę C, żeby działał? Nie, nie ma takiej potrzeby. Dodatki typu witamina C mają udowodnione działanie i warto je rozważyć, jeśli obawiasz się, że nie przyjmujesz jej wystarczająco dużo z diety. Ile czasu trzeba stosować kolagen, żeby zobaczyć efekty? W badaniach pierwsze efekty ocenia się po ośmiu do dwunastu tygodniach regularnej suplementacji. Jednak może być tak, że w ogóle nie zobaczysz efektów tu i teraz i to na przykład jest moje doświadczenie, co nie znaczy, że w długim terminie suplement nie jest skuteczny. Czy suplementy z kolagenem są bezpieczne? Tak. W badaniach nie wykazano istotnych działań ubocznych suplementacji kolagenu. Uważaj jednak na nieprzebadane suplementy wątpliwego pochodzenia, które mogą być na przykład zanieczyszczone. Czy suplementacja kolagenu jest wegańska albo czy istnieje roślinny kolagen? Kolagen jest białkiem zwierzęcym. Kolagen roślinny to tylko marketing. Rośliny go nie produkują. Czy suplementacja działa u osób starszych, czy tylko u młodszych? Tak.
Suplementacja zadziała w każdym wieku. Badania pokazują poprawę elastyczności skóry i stawów u osób pięćdziesiąt plus. Jeśli jednak masz duże oznaki starzenia się skóry, to nie oczekuj, że kolagen zmieni Twój wygląd istotnie i da efekt metamorfozy, bo nie da. Kiedy najlepiej przyjmować kolagen? Rano czy wieczorem, na czczo czy z posiłkiem? Nie ma różnicy. Możesz przyjmować kolagen o dowolnej porze dnia. Czy suplementacja ma sens, jeśli dieta jest dobrze zbilansowana? Sama dieta nie dostarcza gotowych peptydów kolagenowych. Suplementacja daje udowodnione efekty, których trudno osiągnąć samą żywnością. Czy suplementacja kolagenu daje takie same efekty stymulacji i produkcji kolagenu jak zabiegi ze stymulatorami tkankowymi stosowanymi w medycynie estetycznej? Zdecydowanie nie. Preparaty typu kwas polimlekowy albo hydroksyapatyt wapnia dają znacznie silniejsze efekty stymulujące do naturalnej produkcji kolagenu. Czy przyjmowanie kolagenu szkodzi na nerki? Nie, nie szkodzi. Suplement z kolagenem dla organizmu i nerek jest tym samym co białko, a przyjmowanie białka nie szkodzi zdrowym osobom. Osoby z chorymi nerkami, które muszą bardzo ograniczać białko w diecie, powinny uwzględnić białko pochodzące z suplementów w swoim bilansie. Kochani, mam nadzieję, że tym filmem przekazałam Wam coś o kolagenie, czego nie wiedzieliście do tej pory. Jeśli mi się to udało, to napiszcie mi proszę komentarz dla zasięgów, żeby YouTube pokazał mój film większej ilości osób. Możecie docenić także moją pracę, klikając w nową opcję Podbij ten film. W tym filmie dużo mówiłam o kolagenie, ale to nie jest jedyny suplement, który warto rozważyć do przyjmowania na urodę. Dlatego nagrałam osobny film, gdzie w jednym miejscu zebrałam wszystkie suplementy, które mają potwierdzone badania na jakość skóry. Miniatura tego filmu wyświetla się teraz na ekranie, dlatego już teraz kliknij i oglądaj dalej. Ja z mojej strony dziękuję za zostawienie komentarza dla zasięgów i za oglądanie moich filmów. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Buziaki!